Straszne to jest, no nie? No bo jednak jeśli coś się dzieje, tak jak ja u mnie w bloku na przykład coś się dzieje, dziecko płacze czy coś, się człowiek zainteresował, coś tam zapytał, no nie, się coś działo, tak? A tutaj no, tragedia. To jest niezrozumiałe, no nie? Na pewno były jakieś znaki, tak? Musiało to dziecko, no to jest niemożliwe, żeby nie było nic.
Ale że sąsiedzi nie reagowali, nic, ja nie rozumiem tego w ogóle.
No właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Kilka już takich sytuacji w tym roku było w Polsce i tu nikt nic, sąsiedzi nic nie widzieli, w porządku rodzina, wszystko pięknie, ładnie, no nie, a tutaj takie rzeczy, no kiepsko.
Ciało Emilki znaleziono w mieszkaniu na jednym z siedleckich osiedli. Medycy, którzy przyjechali na miejsce, byli wstrząśnięci tym, co zobaczyli. Wygląd dziecka wskazywał na skrajne zaniedbania opiekuńcze.
Czy pani znała tą kobietę?
Oni tutaj krótko mieszkali, bo ten wózek krótko stoi. Nie, nie kojarzę.
A czy było słychać krzyki albo płacz dziecka?
Nie, właśnie było cicho, spokojnie, żadnych imprez.
Pani znała tych sąsiadów?
Nie, nie.
Gdzie oni mieszkają?
No to naprzeciwko nawet.
Tutaj.
Ale wie pani, ta pani to tutaj w ogóle rzadko bywała.
Pani mieszka w drzwi w drzwi. Czy pani...
Nic nie słyszałam.
Nic nie, czyli to dziecko nie płakało?
Nie, ja nie słyszałam.
A widziała pani tą dziewczynkę? Wychodziła matka z nią na spacery w wózeczku?
Nie widziałam.
Nigdy nie widziała pani tego dziecka, tak?
No nie.
Tego dziecka w ogóle nigdy w życiu żeśmy nie widzieli z żoną. Ja tę kobietę w ogóle raz tylko widziałem.
Czy słyszeliście państwo płacz dziecka, krzyki jakieś?
Żona mówi, że raz chyba tylko słyszała płacz dziecka.
Chyba wszyscy są wstrząśnięci tą tragedią.
No kto by nie był, proszę panią. No,
Nie było słychać płaczu dziecka.
ja nie słyszałam. Zresztą, wie pani, gdyby coś było nie tak, na pewno bym zawiadomiła.
Wierzycie państwo, że to dziecko rzeczywiście nie płakało?
Nie wierzę w to.
Mi się wydaje, że płakało i to bardzo.
Nie. No.
No bo to dziecko takie zostawić bez jedzenia, bez niczego, no to kurczę.
No. Co dziecko musiało dać znaki, bo każdy człowiek jak jest skrzywdzony, to nawet i stary się rozpłacze, tak?
Okoliczności śmierci bada prokuratura. Matce dziecka przedstawiono zarzuty. Sąd zdecydował o zastosowaniu aresztu.
Matka dziecka w ubiegły czwartek usłyszała zarzuty znęcania się nad osobą nieporadną ze względu na wiek lub stan zdrowia oraz nieumyślnego spowodowania śmierci dziecka.
Zarzuty objęły m.in. zaniedbania w zakresie odżywiania dziecka, pojenia, stwierdzono m.in. odleżyny, rehabilitacji, której zaniechała i leków, które miała podawać, a w informacji w aktach są takie, że te leki nie były podawane. Już w momencie oględzin zespół ratownictwa medycznego zwrócił właśnie uwagę na niedożywienie dziecka. Stwierdzono jako przyczynę zgonu odwodnienie.
Dziecko, prawdopodobnie w agonii, było samo, zamknięte w domu. O tym, że matka wyjechała poza miasto, świadczą fotografie publikowane przez nią w mediach społecznościowych. Kobiecie towarzyszył jej nowy partner.
Matka twierdziła, że zajmowała się dzieckiem, natomiast kiedy spytana przez prokuratora, dlaczego w końcu nie udała się do lekarza, nie potrafiła odpowiedzieć na to pytanie.
Czy matka aż do chwili śmierci dziecka była przy dziecku?
W momencie śmierci dziecka najprawdopodobniej tak, natomiast z akt sprawy wynika, że zdarzały się okresy kilkugodzinne, nawet do kilkudziesięciogodzinnych, kiedy dziecko było zostawiane przez matkę samo, a matka opuszczała dom w różnych celach, między innymi rozrywkowych.
Panie prokuratorze, jest jeszcze ojciec dziecka, który ma pełnię praw. Czy ojciec interesował się dzieckiem?
Jeżeli chodzi o ojca dziecka, to tutaj zachodzi sprzeczność pomiędzy depozycjami procesowymi, ponieważ matka dziecka twierdzi, że zwracała się wielokrotnie do ojca dziecka o pomoc w zaopiekowaniu się dzieckiem, chociaż na kilka godzin, czy nawet na cały dzień.